Uczestniki z ostatnimi numerami muszą troszkę nadgonić, żeby wyrównać ten start. I gonitwa się rozpoczęła. Sygnał do startu wyraźnie tutaj dany przez sędziego startera. Bardzo równy. Ładnie teraz w jednej linii kilka koni biegło, ale zdecydowanie na prowadzenie wychodzi Elka Ludoetka. Na drugiej pozycji w tym momencie kłusuje Factoriel, na miejscu trzecim jest Furnika, na czwartym miejscu na miejscu piątym dalej Havana Flash i na ostatnim miejscu Espoir de Belon. Konie wchodzą teraz w zakręt, mają do pokonania jeszcze nieco ponad tysiąc dziewięćset metrów. Prowadząca do tej pory Elka Ludoetka została zmieniona przez Factoriel, to wała oznaczony numerem drugim, to on przeszedł na front. Elka Ludoetka jest na pozycji drugiej, na miejscu trzecim w tym momencie Furnika, na pozycji czwartej Fent Ukraine, blisko trzyma się tam także Eden Pierji, no ale konie teraz wychodzą na przeciwległą prostą, mają do pokonania jeszcze około tysiąc siedemset metrów. Na prowadzeniu jest oznaczony numerem drugim Factoriel, to on wyprowadził, wyprowadził na przeciwległą prostą, na drugim miejscu jest Elka Ludoetka, na pozycji trzeciej w tym momencie Fent z Ukrainy, tam także bardziej po zewnętrznej, a przy kanacie na czwartym miejscu Furnika. Dalej Havana Flash, na dwóch ostatnich miejscach są Eden Pierji oraz w tym momencie Espoir de Belon, który troszeczkę odpada jeszcze na ostatnie miejsce. Jeszcze około tysiąc dwieście pięćdziesiąt metrów pozostało do mety. Na prowadzeniu Factoriel powozi tam Taras Salivonchyk. Elka Ludoetka jest na miejscu drugim. Troszeczkę się tam ciasno zrobiło. Elka Ludoetka jakby znowu przyspieszyła i przy kanacie wyprzedza właśnie Factoriela, który spada na pozycję drugą. Na miejscu trzecim jest Furnika, na pozycji czwartej Fent Ukraine, na miejscu piątym Eden Pierji. Konie są już w zakręcie, mają jeszcze kilometr do celownika. Na prowadzeniu jest ponownie Elka Ludoetka, na drugim miejscu Factoriel, tam ogląda się za siebie Taras Salivonchyk, po zewnętrznej zbliża się do niego Fent z Ukrainy. Na miejscu czwartym jest Furnika, na piątej pozycji kłusuje po zewnętrznej Havana Flash, na przedostatnim miejscu Espoir de Belon i na ostatnim jest Eden Pierji. Bardzo szeroko uczestnicy pokonują ostatni zakręt i wychodzą na prostą finiszową. Tam przy kanacie więcej błota zdaje się po opadach. Bardzo mocno teraz rozciągnęła nam się Po całej szerokości toru, ale Factoriel wydaje mi się, że jest na prowadzeniu, bo bardzo mocno wyłamała tam Elka Ludoetka. Elka Ludoetka i Factoriel to są dwa prowadzące konie. Po zewnętrznej Elka Ludoetka, Factoriel jest bardziej po środku i bliżej kanatu jeszcze Eden Pierji ładnie pulsuje. Elka Ludoetka jakby znowu na prowadzeniu, ale Factoriel mocno jeszcze naciska. Elka Ludoetka i Factoriel. Elka Ludoetka i Factoriel. Factoriel jak dla mnie o krótki łeb zwyciężył, ale to na moje oko trudno powiedzieć. Factoriel i Elka Ludoetka. Bardzo wyrównana walka, zmieniały się te konie, zmieniały się w dystansie, na prostej finiszowej również e, była między nimi bardzo zaciekła walka. Elka Ludoetka wydaje mi się, że na ostatnich metrach straciła prowadzenie na rzecz Factoriela. Musimy zaczekać na oficjalny rezultat ze strony komisji technicznej, bo to oni będą w stanie najlepiej ocenić, który z tych koni wygrał tę gonitwę.